Nowi studenci też zestresowani. No nie odnajdują się jeszcze, tak, tutaj na uniwersytecie, na głównym kampusie, ale pomagamy im jak możemy i myślę, że sobie poradzą.
Pytają, gdzie mają zajęcia, w której sali, jak dotrzeć na przykład do Kolegium Norwidianum, do CTW, bądź do sali naszej auli Stefana Wyszyńskiego.
Jeszcze nie znamy, co będzie.
Nic nie boimy się.
Trochę się denerwuję, jeszcze właśnie nie miałem okazji nikogo poznać, tak naprawdę stoję tutaj sam.
No trochę mam jakiś tam, trochę się stresuję, bo to no jednak przyjechałam trochę z daleka i nikogo na razie nie znam, ale mam nadzieję, że...
Póki co nie możemy się znaleźć.
Czujemy się zagubieni.
Tak.
Pytają, jak trafić na spotkania. Akurat jesteśmy w gmachu głównym, więc tutaj generalnie podążają studenci prawa i filozofii.
Zapraszam ich, żeby obejrzeli nasz uniwersytet. Czasem przed spotkaniem mają trochę czasu jeszcze, mogą zobaczyć, mogą pójść do muzeum, zapoznać się z naszą tradycją.
Jak na sam początek jest okej. Że się będę gubić ciągle, bo w liceum byłam małym, to <laughs> łatwiej było wszystko znaleźć.
Myślę, że będzie ciekawie, bo poznałam ciekawych ludzi, więc same plusy.
Troszeczkę nerwy, ale wszystko dobrze, myślę.
Marzenia? No, chciałam zostać prawnikiem, tak jak <laughs> większość z tych ludzi.
No zawsze jest to wyzwanie. To jest pytanie o to, jak te studia pójdą, o to, jak to się wszystko będzie toczyło.
Bardziej się stresuję, czy się odnajdę w klimacie.
Poznać jakichś wspaniałych ludzi, którzy mają takie wartości jak ja. No i co jeszcze, co jeszcze?
No tak, wszyscy już czekają na informacje i żebym opowiedziała po tym, jak wszystko wyglądało rozpoczęcie, a że mieszkam dosyć daleko, więc no tylko kontakt telefoniczny wchodzi w grę.
Całkiem w porządku, czekamy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
No, za chwilę odbędzie się immatrykulacja studentów pierwszego roku. Pan dziekan Krzysztof Jak wręczy uroczyście indeksy oraz przywita nowych studentów na naszej uczelni.
Dziekanat otwarty jest dla studentów, czekamy na studentów codziennie. W najbliższych dniach będą obsłużeni poza standardowymi godzinami pracy. Ci, którzy na przykład się dzisiaj spóźnią albo będą nieobecni, wszystkie sprawy będą mogli załatwić w dziekanacie.
Wszyscy marzymy, żebyśmy naprawdę dawali dobrą wiedzę na wysokim poziomie, żeby studenci też odnaleźli się, żeby to było miejsce żyjące, tętniące życiem studenckim. Wszystkiego dobrego jeszcze raz.
Życzę Wam spełnienia Waszych marzeń, o to się modliliśmy dzisiaj w Kościele. Niech Pan Bóg Was błogosławi, a Wy postarajcie się wykorzystać ten czas i nie bądźcie, tak jak papież Franciszek Was zachęcał, studentami kanapowymi, tylko bądźcie tymi, którzy rzeczywiście KUL oznacza wspaniali studenci, którzy się rozwijają. Szczęść Wam Boże.